Siema, z tej strony Forfus. Dzisiaj wam wstępnie pokażę nowy nabytek, jakim jest Polonez Caro 1.6 gaźnik w wąskiej budzie. Czytaj ostatni wypust MR91, gdyż jest to 93 rok z kwietnia. Na filmie może wygląda bardzo ładnie, ale tak naprawdę jest to strasznie pognity śmieć bez progów, jak widać. Bez progów i drzwi. Fotele piękne. Nie no, nie są takie złe jak na kurde Poloneza. Deska jest do wymiany, szyba do wymiany i być może wiązka do wymiany. Spróbuję go jeszcze uruchomić bez wymiany tej wiązki, bo zapaliły się tutaj bezpieczniki i trzeba będzie się pewnie pokusić o wymianę tej wiązki, bo no <laughs> nie chcę, żeby się drugi raz zapalił. W sensie to nie u mnie się zapalił, to już go tak kupiłem z tym, nie? No boczki takie nawet ładne. W sensie ten wzorek ciekawy jest. Kanapa o dziwo nie wyjechana, tam u góry nie jest przepalona od słońca, no tutaj brudne, trzeba odkurzyć i może przeprać cokolwiek. No będziemy go próbowali wrócić, kurwa, na drogi. Także silnik 1.6 na gaźniku, jak już mówiłem. I teraz tak, mam do zrobienia tutaj, gdyż klema się uwaliła, już nie u mnie. Trzeba będzie tu przeciąć po prostu brzeszczotem, gdyż kątówka się zwaliła. I założyć tutaj nowe klemy. No i będziemy próbować go odpalić, śmiecia. Także widzimy się za jakiś czas. No pięknie jest pognity. Ale o dziwo ma obydwie podłużnice. Obydwie ładne podłużnice ma, także to jest coś. I drzwi się bardzo fajnie domykają. Lepiej niż w moim. Kurde no. No. Dobra, no to piłuję to gówno. I widzimy się, jak już tutaj będzie to gówno podłączone. No i udało się tutaj rozciąć to. Teraz będziemy nową klemę zakładać i zobaczymy, czy nasz kochany gaźniczek OHV odpali. Próba numer 1 po zmianie klemy. Czy to gówno w ogóle da jakieś oznaki życia. Dobra, luz jest.
Aha. To by się zaś nie schajczyło coś. <laughs> XD, jaki dźwięk. Ale ma chęć, tak jakby paliwa nie miał. Dobra, klema założona tutaj. Nie leci paliwo do filtra powietrza, więc tutaj mamy benzynę. Będziemy psikać w gaźnik. No i let's check this shit. No już. No i jest tu cokolwiek? Może jest pompa paliwa wysrana. Nic, no zobaczymy dalej. Dobra, wymieniłem tą pieprzoną kopułkę, na szczęście druga była w bagażniku. Szkoda, że to się nie nagrało. A, i jeszcze odpiąłem wężyk z filtra paliwa, ten, kurwa. No, z gaźnika ten wężyk, co idzie do filtra paliwa. Zalałem tutaj benzyny w to. No i patrzcie to. Uwaga. 3, 2. Oho, czekaj. No, jeździ nawet ten śmieć. Hamulców nie ma w ogóle prawie, ale jeździ. I patrzcie, jak odpala ładnie. Chodzi na dwa gary chyba, albo trzy. Kurwa, nic nie widzę. Ja pierdzielę, <laughs> jakie gówno. Ale go buja.
Boże święty.